Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. GKS Katowice zremisował z Puszczą Niepołomice 1-1. Najpierw o komentarz poproszę trenera gości, pana Dariusza Wójtowicza. Panie trenerze, oddaję głos.
Myślę, że wszyscy, co byli na stadionie, to byli świadkami niezłego, powiedziałbym, bardzo emocjonującego i takiego, w którym było wiele sytuacji z jednej i z drugiej strony meczu. Byliśmy tutaj, przystąpiliśmy do tego meczu oczywiście z jakimiś tam obawami, natomiast przyjęliśmy pewną taktykę gry, aby zneutralizować poczynania GKS-u, ale przede wszystkim zagrać otwartą piłkę, tak jak zwykle gramy, i myślę, że byliśmy o krok od dużej, powiedziałbym, niespodzianki, choć zdaję sobie sprawę, że zarówno w pierwszej połowie, zwłaszcza przez pierwszych tam 15-20 minut, GKS stworzył sobie ogrom sytuacji i mógł objąć prowadzenie, natomiast to my mieliśmy, wydaje mi się, absolutnie piłki meczowe przy stanie jeszcze nawet 1-1 czy nawet 1-0, gdzie mogliśmy, bodajże naliczyłem 5 takich naprawdę wybornych sytuacji. Ale oczywiście przyjmujemy ten remis jako sukces nasz, mimo wszystko jesteśmy z tego zadowoleni, ale myślę, że nikt na stadionie, który był, się nie nudził, bo mecz był naprawdę bardzo fajny, ciekawy, na dobrym poziomie pierwszoligowy. Dziękuję.
Cóż, myślę, zgodzę się tutaj z Darkiem co do oceny tej pierwszej połowy. Przede wszystkim wydaje mi się, że na początku 20-25 minut zagraliśmy przyzwoicie, czy nawet dobrze. Stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, które powinniśmy wykorzystać. Potem po tym okresie gdzieś straciliśmy kontrolę, szczególnie w środku pola i poprzez własne błędy, jakieś dziwne podania robiliśmy sobie sami bałagan w swoich szykach. Powiem tak, jestem niezadowolony z punktu. Oczywiście chcieliśmy tutaj wygrać, natomiast tak samo byłem niezadowolony z punktu po meczu w Stróżach. Natomiast jakby sam odbiór tego meczu tutaj, a w Stróżach, no to cieszę się, że właśnie tak Puszcza chciała grać. Myślę, że na tym to polega ten mecz. Rzeczywiście wydaje mi się, że mógł się podobać, mógł się różnie zakończyć. Tak jak Darek powiedział, przy 1-1 nawet to Puszcza miała też sytuację, my też tam jakieś mieliśmy. Wydawało się, że gdzieś jeszcze też może wciśniemy tą bramkę. Strzeliliśmy tą jedną w sytuacji, która na pewno nie była najlepsza z tych, które sobie stworzyliśmy.
Cóż, żałujemy tego, że nie udało się dopisać 3 punktów, ale tak jak powiedziałem chłopakom w szatni po meczu, liga trwa dalej i my musimy już myśleć o meczu w Chojnicach. To jest teraz dla nas istotne, nie ma co rozpamiętywać tego, co było tutaj.
Oddaję Państwu głos.
Maciej Wlot, Gazeta Wyborcza. Mam pytanie do pana trenera Moskala. Chciałem zapytać o Grzegorza Gancerza. On zagrał na pierwszej połowie na nietypowej dla siebie pozycji. Chciałem zapytać, skąd ten pomysł i czy fakt, że w drugiej połowie grał już na innej pozycji, oznacza, że to nie wypaliło do końca tak jak miało.
Nie, nie, tak jak powiedziałem, te pierwsze 25 minut wydaje mi się, że tak chcieliśmy grać i Grzesiek doszedł tam nawet do kilku sytuacji strzeleckich. Grzesiek wygląda w treningach bardzo dobrze. Przygotowywaliśmy go już od powiedzmy co najmniej kilkunastu dni do tego, żeby wystąpił w pierwszym składzie. Zmieniliśmy w drugiej połowie jego pozycję nie ze względu na to, że byłem niezadowolony z jego postawy akurat tam, tylko szukaliśmy jakby innego rozwiązania. Trzeba pamiętać, że przegrywaliśmy 1-0 do przerwy i stąd ta decyzja.
W kontekście tego pytania też Andrzej Zawada, Polskie Radio. Czy to, że Grzesiu wychodzi właśnie jako napastnik wysunięty, to jest dowód, że napastnicy w GKS-ie są w tak słabej formie? Ci nominalni napastnicy.
No, nie ukrywam, że ja osobiście od napastników oczekuję czegoś więcej niż do tej pory to jakby zastałem. I szukamy różnych rozwiązań. Na tej pozycji grał i Tomek Wróbel, i Przemek Pitry, i Krzysiek Wołkowicz w pierwszym meczu gdzieś tam nominalnie przez pierwsze minuty występował w Łęcznej. Tak, chciałbym czegoś innego i szukamy tego.
Innymi słowy, w zimowym okienku pierwszy, najważniejszy zakup to napastnik.
Czy pierwszy najważniejszy? Nie wiem, ale na pewno, ja myślę, że nie tylko GKS Katowice szuka napastników, także to jest problem, myślę, w ogóle w polskiej lidze i w Ekstraklasie i pierwszej lidze problem, ale z pewnością tak.
Jeszcze ja zapytam, jeśli można, o straconego gola. Czy pana zdaniem była możliwość, aby zapobiec jego utracie? Mam na myśli asekurację po strzale, czy to bez szans?
Po tym, że Budził obronił?
Tak.
No to jest loteria, no. Nawet gdyby gdzieś tam ktoś starał się wbiegać, to niekoniecznie mógł zdążyć, ponieważ ten zawodnik jest zawsze bliżej, prawda? Ta piłka akurat tak niefortunnie się odbiła, że była bliżej Janika i skończyło się bramką.
To jeszcze do pana trenera Wójtowicza, Darek Leśnikowski ze Sportu. O Uwachwę, czy to jakiś poważny uraz, bo on chciał wrócić, wrócił nawet na moment do gry, tak?
Tak, bo czasami zdarza się tak, że jest jakiś taki przykurcz mięśniowy, ale niestety okazało się, że najprawdopodobniej jest to jakieś <clears throat> naderwanie włókienek mięśnia dwugłowego. Oby tylko to było, będziemy go w stanie podnieść przez tydzień, bo jest nam bardzo potrzebny. Chociaż jego zastępca Jarek Lizak spisał się też bardzo dobrze, ale Longin ostatnio osiągnął bardzo dobrą formę i szkoda by było jeszcze w kontekście tego, że na pewno wypadnie nam środkowy obrońca, no bo dostał kartkę, także dwa zęby jakby wypadły na mecz z Miedzią Legnica przecież, co by nie powiedzieć, która ostatnio podniosła się, no to by było nam ciężko, no, ale jestem dobrej myśli, że lekarz go postawi na nogi.
Dziękuję bardzo.
Nie widzę dalszych pytań, także na zakończenie chciałbym tylko dodać, że dzisiejsze spotkanie oglądało 3,5 tysiąca widzów. Dziękuję bardzo.